Słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy już w środku. Z tyłu są zakończone już wszystkie prace związane z wymianą klocków i tarczobębnów. Tak jak powiedziałem wcześniej, same szczęki zostają bez zmian. Reparaturki nie były potrzebne, na tylne zaciski, tłoczki ładnie chodzą, wszystko jest pięknie, suwliwie wchodzi, nic się nie blokuje, żadnej rdzy nie ma pod osłoną, wszystko czyściutko. Pod osłonę jeszcze, tak jak powiedziałem wcześniej, poszedł smar teflonowy, yy, także nie ma powodu do jakichś obaw, że coś się będzie działo za jakiś czas. I teraz tak, jesteśmy w środku. Słuchajcie, tą konsolkę to się podważa lekko, pyk, ona wychodzi. Tu macie dwie śruby, w tej chwili już jest zdemontowane, leżą tutaj. Odkręcacie, wyjmujecie sobie ten panel szarpnięciem. To jest tylko delikatne szarpnięcie, tu nie trzeba nic podważać. I pokazuje się nam tutaj lineczka. Zobaczcie. Tu jest jedna i pod spodem jest druga śruba kontrująca. Yy, jak ja to robię? Tu sobie ją zluzowałem. Wtedy mam pewność, że ta linka jest, tak jak tu widzicie, o, luźniutka, nic mi tam nie blokuje z tyłu na samoregulatorach. Przez otwór rewizyjny, który pokazywałem Wam wcześniej, kręcę sobie samoregulatorem u dołu do zablokowania koła. Później delikatnie odkręcam, tak żeby można było kołem ruszyć. Z jednej i z drugiej strony robię tak samo. Tutaj sobie później wchodzę do środka, reguluję linkę, podciągam, parę razy zaciągam, odpuszczam, zaciągam, odpuszczam. Za każdym razem sprawdzam z tyłu, czy koło się nie blokuje, czy nic się nie dzieje. I praktycznie, praktycznie tyle. Cała filozofia. I później wszystko się składa tak, jak było przed demontażem, czyli wkładamy wszystko, tu wszystko pięknie, ładnie po stronie, nie trzeba nic wyrywać, nie trzeba nic podważać. Delikatny, delikatny tylko wyskok z zaczepów i to praktycznie tyle. Dwie śruby i to cała filozofia. Tak jak powiedziałem, jeśli są z tyłu tarczobębny, tak jak jest na przykład w Hondzie C R V, yy, nie regulujemy tylko z tyłu na regulatorze, tylko popuszczamy sobie tutaj ten mechanizm, całą linkę i dopiero wtedy sobie przez otwór rewizyjny kręcimy regulatorem do zablokowania, tak jak powiedziałem wcześniej. Odpuszczamy delikatnie, patrząc, czy się ręką da przekręcić koło jedną i drugą stronę. Później sobie wchodzimy, tak jak powiedziałem, do środka, podciągamy. Tutaj jest na sześć osiem ząbków maksymalnie. Tutaj wcześniej było przed tym dwanaście maksymalnie. Czyli ta dźwignia szła praktycznie pionowo do góry. To teraz sobie zrobimy tak, żeby to było według zaleceń. Także tyle. Ktoś ma ochotę zrobić sobie to sam w domu, w garażu, to raczej to nie jest nic trudnego. Ktoś jak ma troszkę zdolności manualnych, nie powinien mieć większych problemów, żeby sobie wykonać taką pracę samodzielnie we własnym zakresie.